Bramkę z patyków bambusowych. Wybieramy najładniejsze. Pięć. Będzie nam dobre. Coś spadło, zaraz podniosę. I tak to jest badziew, bo jest przerwane, obwody są. To nic się nie stało. Tu jest Spartamet słynny. Holenderski motorower. Bierzemy takie deski. Kładziemy je. Bierzemy piłę. I będziemy ją je ciąć. Szukamy gwoździ. Tutaj mamy. Chowamy do słoika. Nieważne jakie, bo to ma być takie prowizoryczne. Teraz idziemy po młotek. Młotek będzie tutaj. Idziemy z młotkiem. Bierzemy młotek i musimy ułożyć strukturę. Układamy. Bierzemy gwoździe. Przykładamy. Pod, zaraz to zrobię sobie. Pierwszy gwóźdź wbity. Zwijamy to, żeby to nam się nie ruszało. Zmiana planów. Robię indiański namiot. Czyli układamy takie coś. Oraz musimy to zaraz przybić. Oto jest nasz namiot. Teraz musimy wynieść to w pole. Tak się bierze. O, widzicie, wszystko się składa ładnie. Idziemy w pole. Wychodzimy z Czernina siedemdziesiąt sześć A i idziemy na pole. Idziemy. Tam u pana Niemca szczekają psy dupami. Tam ma ten dziesięć but i dwanaście psów. Tu jest żyto, tu są kartofle, tam jest yy, gryka, a tu jest pszenica i żyto. A tu jest taki, taka mała łąka, tam też jest na górce. I tu będziemy rozkładać nasz namiot. Jesteśmy Mongołami, Mongoły, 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 Mongoły. To było dobre, śmieszne. Rozstawiamy. Mhm. Jest. I zaraz pójdziemy po szaty, zaraz zobaczycie, o co chodzi.
Kolonia Czernin. Tak oto wygląda. Tam jest stary młyn opuszczony. Tam są sąsiedzi, tam też. Oni mają w ogóle flagę Cesarstwa Niemiec. Tam ci z tą żółtą flagą. Tam, mają, tam jest gołębiarz. Dwa gołębie. A tak naprawdę prawdziwy Czernin jest o tam. Tam dwa kilometry dalej przez pole pszenicy. To jest daleko. Tu mam dużo rumianku, który ładnie pachnie. No zrywam na herbatę niedługo. Ale ładnie pachnie. Z takim karmelem. Co dopiero była pyszność. Du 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 di du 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 di. Adi, Adi, Adi. Adiczku, Didiczku, Didi. Już bierze jakiegoś zdechlaka, piłkę zorwa i już, już chce się bawić. Bierzemy koce. Jeden, drugi, czwarty. Popatrzcie się na widoki. Dużo chabrów jest w tym życie. I owiec jeszcze tu rośnie i różne trawy. Idziemy. Na początku musimy rozłożyć yy, ten. Żeby było wygodnie, to trzeba na początku podłogę zrobić. Zrobiona. Stawiamy namiot. Musimy go złożyć. Pyk. Teraz rozłożyć. Tam pan Czesław jedzie. Warstwa. Zaraz! O nie. Druga warstwa. Namiot gotowy. O, wejdę się dookoła, żeby wam go dobrze pokazać. O, flaga Szwecji się zrobiła. Ten cały teren skoszony należy teraz do mnie. To jest generalne gubernatorstwo tego właśnie namiotu. Tak wygląda od środka.
Można w nim być w środku i coś porobić. Łatwy w obsłudze, łatwo się go robi, więc się go opłaca robić. Tu mamy wejście. Możemy sobie popatrzeć na widoki. Ale przyjemnie. Mamy dach nad głową. Przecudo wręcz. Widzimy się w następnych odcinkach zwariowanych budowli Michała. Jakiego? Michała Rafała Bednarskiego. Budowla wygląda tak. No dobra, jak jest wiatr, to od nas odsłania. Tutaj proszę bardzo. Piękny namiot. Do zobaczenia. W namiocie już. Do widzenia. Rasizm. Tego nie było. Zapomnijcie o tym, zapomnijcie.